Cześć! Zgodnie z obietnicą chciałabym kontynuować serię wpisów, a w sumie to zacząć serię filmów <laughs> o mięśniach dna miednicy. I żeby zrobić to kompleksowo, postanowiłam, że zacznę od oddychania, od prawidłowego oddychania. Dlaczego? Bo w prawidłowym oddychaniu będzie dla nas najłatwiejsze wyczucie, gdzie są te mięśnie dna miednicy, wyczucie ich pracy yy, oraz to też pomoże w pewnym stopniu rozluźnić mięśnie dna miednicy. Yy, no i w ogóle się odstresować, a w obecnych czasach, w obecnej sytuacji myślę, że taka chwila na, na prawdziwy relaks e, przyda się każdemu. E, to co? Zaczynamy. Zacznijmy od tego, że w przypadku, gdy będziemy to sobie ćwiczyć w pozycji siedzącej, a na początku myślę, że to będzie najbardziej taka optymalna pozycja do, do trenowania, do praktykowania prawidłowego oddechu, to najważniejsze tutaj będzie ustawienie naszej miednicy. Jak znaleźć neutralne ustawienie miednicy? Jest to bardzo proste. Najpierw robimy sobie maksymalne przodopochylenie miednicy, jakie jesteśmy w stanie zrobić. Następnie maksymalne tyłopochylenie miednicy, jakie jesteśmy w stanie sobie zrobić. I szukamy i mniej więcej w środku to będzie to neutralne ustawienie miednicy. Czyli robimy przodopochylenie, tyłopochylenie i ten środek będzie gdzieś tutaj. To będzie najprostsza droga do znalezienia neutralnej pozycji miednicy. Zaczynamy ćwiczenia. Jeszcze raz powtórzę. Najważniejsze w tych ćwiczeniach oddechowych będzie świadomość. Świadomość naszego ciała i to, co się z nim, w nim dzieje. I te ćwiczenia będą służyły do nauki tej świadomości. Czyli mamy tak, co się dzieje w naszym ciele podczas oddychania, co jest najważniejsze dla mnie w tych ćwiczeniach, to to, że mamy przeponę żebrową, przeponę miedniczą i one pracują ze sobą synergicznie podczas oddychania, czyli obie idą w dół podczas wdechu, obie idą w górę podczas wydechu. Najbardziej optymalnym, prawidłowym w ogóle wzorcem oddychania yy, będzie yy, oddychanie w trzystu sześćdziesięciu stopniach torem dolnożebrowym, inaczej nazywanym torem przeponowym. I teraz jak to wykonać? Po pierwsze bierzemy wdech przez nos i ogólnie staramy się oddychać jak najczęściej przez nos.
Eee, poza ćwiczeniami, gdzie tam mamy zwiększoną aktywność, zwiększoną intensywność, to, to troszeczkę to jest, to jest coś innego po prostu, tak? Tak mówimy o prawidłowym wzorcu oddychania na co dzień. Eee, oddychamy sobie przez nos, bierzemy wdech przez nos, wydech ustami. Staramy się, żeby wdech i wydech były wolne, spokojne, ale nie na maksa. One mają trwać po około pięć sekund, wydech może być dłuższy, ale to nie mogą być, to nie może być wdech, w którym bierzemy po prostu powietrze na maksa i już nie możemy, bo ma być te pięć sekund. Jeżeli, jeżeli już po trzech sekundach czujemy, że nie damy rady dalej, no to, yy, to nie robimy nic, yy, nic więcej. Co na, na czym się skupiamy, to to właśnie, żeby wszystko szło tutaj, trzysta sześćdziesiąt stopni i skupiamy się również na pracy obu przepon, czyli oprócz tego, że nasze mięśnie brzucha idą ekscentrycznie na, na zewnątrz, na wszystkie strony, to skupiamy się jeszcze na pracy przepony żebrowej i miedniczej, które idą w dół. Po kolei. Wdech. Wdech kierujemy tutaj w dolną część żeber. Kładziemy sobie ręce w tym miejscu, żeby poczuć, jak one się odchylają na zewnątrz i do środka. Bardzo ważne, żeby przy wydechu nie wciągać pępka, tylko cały, cały core ma pracować równomiernie, całe mięśnie mają się spinać równomiernie podczas y, wydechu. Wiemy już, jak y, pracować brzuchem, y, pracować całym core podczas oddychania. Y, teraz jak ma się do tego, jak mają się do tego mięśnie na miednicy? Jak one się w ogóle przy tym rozluźniają? Czyli yy, mówiąc krótko, mięśnie dna miednicy, kiedy robimy wdech, yy, przepona miednicza się obniża, więc w tym momencie one będą luźniejsze. Kiedy bierzemy wydech, przepona miednicza się podwyższa i w tym momencie jest lekkie spięcie mięśni dna miednicy. I staramy się poczuć to w tym miejscu. Czyli bierzemy wdech I w tym czasie, kiedy bierzemy wdech, mocno skupiamy się na tym obniżaniu mięśni dna miednicy i podwyższaniu ich do góry. Staramy się nie używać przy tym dużo siły, dużo tam mocno ściskać, tam pchać i na siłę yy, roz, rozwierać <laughs> mięśnie dna miednicy, tylko chcemy to zrobić delikatnie. Chcemy się naprawdę rozluźnić. Czyli jeszcze raz, wdech. Dolnożebrowy trzysta sześćdziesiąt stopni, obniżamy obie przepony. Pamiętamy o tym, że wdech nie bierzemy tylko do przodu, tylko również na boki i nawet do tyłu. Kolejnym etapem, który można dodać do ćwiczeń oddechowych, będzie wstrzymanie oddechu po wydechu yy, na około trzy cztery sekundy i w tym czasie, kiedy wstrzymujemy ten oddech, yy, dotykamy językiem podniebienia. Czyli tak, pamiętamy te, te wszystkie punkty, którym jest wdech trzysta sześćdziesiąt stopni, przepon, podczas wdechu obniżamy przepony, wydech podwyższamy przepony i ściągamy mięśnie brzucha. Zatrzymujemy wydech i trzy cztery sekundy język na podniebieniu. Ja te ćwiczenia wykonuję praktycznie codziennie, znaczy no codziennie. <laughs> Wykonuję je rano po przebudzeniu, yy, dosłownie kilka głębokich wdechów yy, oraz przed snem, jak już leżę w łóżku, wykonuję trochę więcej <laughs> takich wdechów. Yy, pomaga to bardzo w zasypianiu, także jeżeli ktoś ma również problemy z zasypianiem, to takie głębokie wdechy prawidłowym torem oddychania naprawdę pomogą podczas zasypiania. To tyle na dzisiaj. Była to pierwsza część podstawowa. Części będzie więcej i mam nadzieję, że się spodobała Wam taka, taka forma przekazu. Nie wiem, bo pierwszy raz nagrywam i się trochę dziwnie czuję z tym, ale uznałam, że taka to będzie jakby najlepsza nauka, to będzie najlepszy przekaz. E, dlatego no mam nadzieję, że, że Wam się jakoś to spodoba i że się przyda. Do następnego!